Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza sesja zapowiada się nam bardzo interesująco. Obecnie kurs głównej pary walutowej znajduje się w okolicach istotnego oporu jeden trzydzieści cztery pięćdziesiąt. W ostatnich godzinach dwukrotna próba jego sforsowania zakończyła się niepowodzeniem. W tej chwili kurs głównej pary walutowej wynosi jeden trzydzieści cztery trzydzieści dziewięć. Podczas dzisiejszej sesji mamy tylko kilka odczytów makroekonomicznych. Ze strefy euro poznamy odczyt o produkcji przemysłowej. Będzie to odczyt za wrzesień, a z U S A dane dotyczące wniosków o kredyt hipoteczny oraz budżet federalny za październik. Naszym zdaniem z racji braku istotnych impulsów mogących umocnić wspólną walutę, podczas dzisiejszej sesji należy spodziewać się raczej lekkiego spadku kursu głównej pary walutowej niż, definityw-, niż definitywnego przebicia wspomnianego oporu jeden trzydzieści cztery pięćdziesiąt. Nasza waluta rozpoczyna dzisiejszą sesję od lekkiego osłabienia. Dolar kosztuje trzy trzynaście P L N, zaś euro cztery dwadzieścia. Na gruncie analizy technicznej najbliższymi wsparciami dla tych par są poziomy trzy dwanaście pięćdziesiąt dla dolara oraz cztery dwadzieścia dla euro, od których w ostatnich godzinach nastąpiło odbicie i wzrost kursu. Dziś nie mamy również odczytów makroekonomicznych z naszego kraju, więc kupujący złotego skupią się na kwotowaniu głównej pary walutowej i doniesieniach szerokiego rynku. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.